Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób połączyć ze sobą dwa łączniki schodowe, dzięki czemu stworzymy układ schodowy, czyli takie połączenie łączników, które pozwala nam sterować niezależnie oświetleniem z dwóch różnych miejsc. Sprawdza się to, jak sama nazwa wskazuje, na klatkach schodowych, ale również długich korytarzach czy też przedsionkach. Spójrzmy sobie na schemat połączenia. Przewód fazowy, który będzie nam tutaj biegł bezpośrednio z rozdzielnicy elektrycznej, podłączamy zawsze pod styk ruchomy. Albo będzie to jedynka, albo specjalne czerwone oznaczenie, może też być literka L, line od przewodu liniowego fazowego. Czyli w tym wypadku, jak spojrzymy sobie na ten schemat, widzimy, że to jest styk nieruchomy, to jest styk nieruchomy, a tutaj mamy styk ruchomy, który przekazuje nam tą fazę na trójkę albo na czwórkę, zależnie jak ustawimy nasz przycisk. Zatem zawsze na którymś z tych dwóch styków będzie faza, na jednym lub drugim. I te styki, a w zasadzie przewody łączące te dwa styki z tymi samymi dwoma stykami w drugim łączniku, przewody, które są podłączone pod te styki, nazywamy przewodami komunikacyjnymi lub korespondencyjnymi. Te dwa styki są bardzo istotne, bo to od nich zależy właśnie cała ta, w cudzysłowie, zabawa łączników schodowych. Spójrzcie na przykładowy układ, jaki tutaj zbudowałem. Tutaj mamy lampkę. Powiedzmy, że ta lampka będzie zainstalowana na suficie na półpiętrze. Pierwszy łącznik będzie zainstalowany w puszce instalacyjnej na parterze, a drugi łącznik w puszce instalacyjnej numer 2 na pierwszym piętrze. I teraz my chcielibyśmy na dole sobie włączyć oświetlenie. Proszę bardzo. Działa. Wchodzimy sobie na pierwsze piętro i łącznikiem wyłączamy. Przychodzi drugi mieszkaniec, znowu na parterze, włącza sobie oświetlenie, wchodzi na drugie piętro i wyłącza. Przychodzi trzeci, włącza i u góry jest, wyłącza. Ktoś się u góry obudzi i chce zejść na dół, no to włącza sobie, jest na dole i może wyłączyć. Działa to w dowolny sposób, nie ma tutaj, zobaczcie, żadnej priorytetyzacji. Po prostu przełączenie jednego łącznika włącza, a przełączenie tego samego lub drugiego wyłącza i na odwrót. Nie ma tutaj czegoś takiego, że zmienimy pozycję na taką samą i będzie na przykład świecić i świecić, jak zmienimy. Zawsze jest na odwrót, więc to jest naprawdę bardzo fajne rozwiązanie. Często stosowane także na przykład w sypialniach, gdzie możemy uruchomić sobie oświetlenie przy drzwiach, a na przykład przy łóżku możemy wyłączyć oświetlenie. Są też łączniki dwuprzyciskowe, łączniki schodowe dwuprzyciskowe, dzięki czemu możemy sterować na przykład dwoma strefami oświetlenia, ale o tym zaraz. Spójrzcie, jak to wszystko jest zbudowane. Tutaj mamy już zasilanie uruchomione i przewodem brązowym, fazowym, liniowym przechodzi sobie zasilanie do styku ruchomego. Tak jak jest tutaj na schemacie. I ten styk ruchomy jest połączony albo z jednym stykiem, albo z drugim stykiem, czyli albo z przewodem czarnym, albo brązowym. Spójrzmy, jakby to było tutaj. Jak widzimy, lampka nie świeci. Przewód szary nie jest podłączony. Zatem mamy tutaj połączenie z tym przewodem. Czy tak jest naprawdę? Spójrzmy. Jest. Zgadza się, że szary nie ma? No nie ma. Tak więc widzimy, że czarny jest pod napięciem cały czas. Podłączony jest dokładnie do tego samego styku w drugim łączniku, ale niestety lampa nie świeci. Ano to dlatego, że tutaj nasz przycisk tak jest wysterowany, że ten styk ruchomy jest połączony z szarym, ale szary nie jest pod napięciem, dlatego nie świeci. Takie inteligentne, a tak proste rozwiązanie, prawda? Tak więc myślę, że jest to w pełni zrozumiałe dla każdego z Was. Najważniejsze, zapamiętajcie jedno. Jeżeli będziecie kupować taki łącznik schodowy, oczywiście kupcie dwa dokładnie takie same, tego samego producenta, a więc będziemy mieli bardzo prostą robotę. Czyli tutaj czwórkę łączymy przewodem z czwórką w drugim łączniku, trójkę z trójką w drugim łączniku. Do jedynki doprowadzamy fazę, czyli nasze napięcie, i z jedynki wyprowadzamy do odbiornika. Tak jak tutaj dokładnie widzicie. Czyli brązowy z odbiornika i brązowy z zasilania są w tych samych złączach, jak widzicie. A przewody korespondencyjne połączone dokładnie tak samo w tych samych miejscach. I możemy sobie wygodnie sterować oświetleniem z dowolnego miejsca. Fajne rozwiązanie. Proste i mam nadzieję, że dobrze to Wam zaprezentowałem. Zauważcie jedną rzecz. Od Waszego źródła zasilania, czyli Waszej rozdzielnicy elektrycznej, doprowadzamy do pierwszej puszki instalacyjnej przewód wielożyłowy, a w tym wypadku trzyżyłowy, czyli przewód ochronny, neutralny, fazowy. Załóżmy, że nie mamy instalacji puszkowej, czyli mamy po prostu instalację elektryczną bezpuszkową, najczęściej stosowaną, czyli bez puszek rozgałęźnych przy suficie. I teraz z naszej puszki numer 1 do puszki numer 2 musimy przeprowadzić przewód wielożyłowy, minimum czterożyłowy. Dlaczego? Dlatego, że zawsze neutralny i ochronny po prostu przeprowadzamy dalej. Łącznik w żadnym stopniu nie wykorzystuje tych dwóch przewodów, ale musimy te dwa przewody doprowadzić do odbiornika. Zawsze. Jak widzicie, może to być na przykład złączka elektryczna WAGO, czy inna złączka skręcana. Ale dwa przewody korespondencyjne musimy przeprowadzić pomiędzy tutaj, jak widzicie, dwoma puszkami instalacyjnymi. Zatem połączenie łączników schodowych z jednym przyciskiem musi być zrealizowane za pomocą w sumie dwóch przewodów korespondencyjnych, ale także będą tu jeszcze biegły dwa przewody, czyli neutralny i ochronny, zatem musimy mieć tutaj przewód czterożyłowy.
Następnie do naszego odbiornika doprowadzamy znowu przewód trzyżyłowy. Jak widzicie, musimy zawsze doprowadzić przewód ochronny PE do naszego tutaj odbiornika. Nawet jeżeli w danej chwili ten odbiornik nie będzie wykorzystywał, bo być może jest to oświetlenie, które nie ma gdzie podłączyć tutaj przewodu ochronnego, to nie ma znaczenia. My musimy doprowadzić do kostki przyłączeniowej. Lampka może nam się za rok zmienić, jakiś na przykład plafon czy żyrandol na klatce schodowej i będzie potrzebowała podłączenia przewodu ochronnego, a gdyby go nie było, no to oczywiście będzie niebezpiecznie. Tak więc zgodnie z zasadą, że najpierw bezpieczeństwo, potem zasilanie, przewód ochronny zawsze musimy dostarczyć. Tak więc jak widzicie, mamy 3, 4, 3. I jak widzicie, jest to banalnie proste rozwiązanie. Bardzo praktyczne, proste i wystarczy kupić sobie dwa łączniki schodowe i poprowadzić instalację. Pamiętajcie, że wszelkie prace oczywiście powinien wykonywać człowiek z odpowiednimi uprawnieniami i odpowiednią wiedzą. I zawsze na odłączonym zasilaniu, czyli odłączonym napięciu. Wszystko jasne, mam nadzieję. Jeżeli będziecie chcieli, to niebawem pokażę Wam jeszcze połączenia z łącznikami krzyżowymi, żeby rozszerzyć, na przykład jeżeli byśmy mieli klatkę 2, 3, 4, 5 czy też 10-piętrową, albo na przykład łączniki schodowe dwuprzyciskowe. Od razu Wam tylko tak podpowiem, jeżeli mielibyście łączniki schodowe dwuprzyciskowe w ten sposób, tu i tu, to jedyne, co musicie zmienić, to ilość tutaj żył pomiędzy dwoma puszkami instalacyjnymi. Mamy tutaj dwa przewody korespondencyjne na jednym przycisku, więc gdybyśmy mieli dwuprzyciskowe, to musimy podwoić tą ilość, czyli korespondencyjnych byłoby po prostu 4. Zatem przewód musiałby mieć tu przynajmniej 6 żył pomiędzy dwoma puszkami instalacyjnymi, więc byłoby tak 3, 6, a tutaj byśmy musieli zastosować minimum do odbiornika elektrycznego, bo zakładam, że skoro mielibyśmy dwa przyciski, to chcielibyśmy sterować dwoma strefami oświetlenia. Czy to by był żyrandol dwustrefowy, czy też na przykład dwie różne lampy w dwóch różnych miejscach, to w takim wypadku z tej puszki instalacyjnej albo musielibyśmy czterożyłowy przewód doprowadzić do żyrandola dwustrefowego, albo dwa przewody trzyżyłowe do dwóch różnych odbiorników. Na przykład lampy na półpiętrze albo na piętrze i na parterze. Tak więc to już jest kwestia indywidualna, kto jakby chciał. Ale tutaj omówiłem Wam w głównym zakresie tego filmu akurat połączenie dwóch łączników z jednym przyciskiem. Spójrzcie sobie jeszcze raz, a będzie wszystko jasne. Oczywiście, jeżeli instalacja byłaby puszkowa, no to naturalnie w tych dwóch puszkach przy suficie robimy sobie połączenia tych wszystkich przewodów za pomocą złączek elektrycznych. Ale większość osób już teraz robi instalacje bezpuszkowe, czyli bezpośrednio od rozdzielnicy do puszki, z puszki do puszki i z puszki do odbiornika. Z mojej strony to tyle, dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli będziecie mieli jakieś uwagi czy też pytania, oczywiście zachęcam Was do komentowania. Jeżeli Wam się podobało, łapa w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym poradniku. Cześć!